When we wake, hear the birds and see the sun. Side by side, our fears are done. Oh, the good times just begun. Oh, we know what we have, let's hold on tight.
Dzień dobry kochani, witam się z wami w nowym jesiennym vlogu. Jedziemy właśnie, uwaga, zamówić? Nie, czekaj, jak to się mówi.
Zarezerwować.
Zarezerwować salę na urodziny Milusi pierwsze.
Found what we're looking for in life. Call us crazy, but things are finally right. With you and I, the future is
Sala zarezerwowana, przepiękna. Już się nie mogę doczekać tego stycznia. Znaczy, z jednej strony nie mogę się doczekać, ale to oczekiwanie też jest fajne. No, bo jeszcze teraz październik, później listopad, urodziny Jasia jeszcze po drodze, nie? I święta.
No.
Więc super czas nas teraz czeka. Nie mogę się doczekać. No więc kolejnym punktem naszej trasy dzisiaj, z czego Dominik nie jest szczęśliwy, bo chciał robić garderobę. <laughs> Ale no co, no ma żonę jesieniarę, no to musi się z tym pogodzić. Jedziemy po dynie, mam nadzieję, że będą takie jak chcę, takie piękne jak rok temu, bo jedziemy do tego samego miejsca, więc trzymajcie kciuki. <laughs> Mamy dynie, jakie piękne i to nie wszystkie, które mamy, bo mamy jeszcze <laughs> więcej. A pokazuję tylko te na razie. Trzeba je jeszcze, wiadomo, umyć.
Chyba takie najładniejsze pokazujesz.
Co?
Chyba takie najładniejsze pokazujesz.
No, bo to są te ozdobne, a reszta to jadalne. <laughs> Piękne. Wczoraj wieczorem jeszcze zrobiłam przepyszny, znaczy tak podejrzewam, że przepyszny sernik na korzennym spodzie, kajmakowy. Kiedyś go jadłam, był pyszny, ale nie ja go robiłam, więc wiecie, no ale to też z Thermomixa, więc <laughs> podejrzewam, że będą tak samo smakowały. No teraz przekładam na patery i jeszcze na górze daję kajmak.
bright. Oh, you and I, we got it. Oh, we don't need no more. Oh, even in the hard times, you and I can weather any storm. Before sleep, hear the crickets, see the moon. Side by side and through and through. No limit to What we can do.
Muszę wam powiedzieć, że to ciasto jest obłędne, więc musicie je spróbować. Jest naprawdę przepyszne, chociaż następnym razem, wiecie co, dodam więcej tej przyprawy korzennej, znaczy przyprawy do piernika na spód, żeby było jeszcze taki bardziej, wiecie, korzenny smak, bo jest, ale taki delikatny, a ja bym może chciała taki mocniejszy, więc następnym razem spróbuję. Bardzo, bardzo dobry, bardzo polecam. Miałam wam jeszcze pokazać, jak robię zupę z krem z dyni, ale <laughs> zrobił ją mój mąż, dlatego że ja odebrałam dzieciaki i teraz jadę na zebranie do szkoły i do szkoły, <laughs> jeszcze nie teraz, za rok do szkoły, do przedszkola Jasia. No i powiem wam, że kiedyś tak myślałam, że jak będę chodziła na zebrania, to będzie tak dziwnie, bo będę najmłodsza pewnie, no i raczej jestem najmłodsza. Nie, jeszcze jest jedna dziewczyna w moim wieku. No i myślałam, że wiecie, to będzie takie dziwne, że wszyscy będą tacy starsi. <laughs> Nie jakoś bardzo, ale jednak. I ja będę, wiecie, czuła, że jestem najmłodsza, ale absolutnie nic takiego nie czuć. <laughs> Więc dobra, jadę, żeby się nie spóźnić. Ja zawsze się boję i nie lubię. W ogóle ja gdziekolwiek jadę i tak dalej, to nie lubię się spóźnić. Nienawidzę się spóźniać. Wolę być pierwsza, wolę być przed czasem, niż się spóźnić. A i tak często zdarza się tak, że niestety się spóźniam. Z wielu różnych przyczyn. No bo jak ktoś jest tutaj ze mną troszeczkę krócej, to może się nie orientować <laughs> i nie wie, o co mi chodzi. Ale wiecie, ja miałam 19 lat, jak urodziłam Jasia, więc Jasiu ma 6, a ja mam aktualnie 25 lat. W sumie Jasiu będzie miał dopiero 6 lat w listopadzie. No ale to już wiecie, już rocznikowo te 6 lat ma, więc dlatego <laughs> mówię, że jestem właśnie taka młoda wśród innych mam. No, dobra. Lecę już, chociaż jeszcze mam chwilę czasu, bo przyszłam za szybko. Może pójdę naokoło. No i w ogóle za rok mój chłopiec idzie do szkoły. Jezu, nawet nie wiecie, jak mnie to martwi. Strasznie mnie to martwi. Mam nadzieję, że zdążymy wszystko ogarnąć, co trzeba. Zebranie się skończyło, a teraz jadę do sklepu po spray, bo chcę posprayować moje dynie. Tak wygląda ten lakier, na który się zdecydowałam. I idę teraz robić dynki. Zobaczę, czy będzie git, czy nie.
Oh, we know what we have, let's hold on tight. Found what we're looking for in life. Call us crazy, but things are finally right. With you and I, the future is bright. Oh, you and I, we got it. Oh.
Dzień dobry w poniedziałek, kochani, witam się z Wami, z moją kawą i z moją córeczką, która zapodaje tutaj nam akompaniament, żeby nie było nudno i żeby jakaś muzyka w tle leciała. I dzisiaj Milunia ma oficjalnie 9 miesięcy. Kiedy to minęło? Chciałam z Wami trochę porozmawiać tak organizacyjnie na temat Vlogtober. No jak wiecie, widzicie, ten mój pierwszy Vlogtober no to jest czwartek, plus dzisiaj jest piątek i dodaję to w sobotę. Miałam w niedzielę, zaraz powiem Wam dlaczego, ale zdecydowałam, że jednak pójdzie to 1 października. No chyba, że coś się zmieni, ale na razie jest taki plan. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Chciałam tak organizacyjnie tutaj przyjść i właśnie na ten temat porozmawiać. Vlogtober to jest coś, nad czym się zastanawiałam długo, zanim podjęłam decyzję, czy będę nagrywała. Ogólnie od początku było takie, że tak musi być, muszę nagrywać, chcę nagrywać, co najważniejsze. Ale później jakby mój entuzjazm spadł przez to, że no tego czasu <laughs> mam coraz mniej tak naprawdę i Milunia, no od kiedy Milunia się urodziła, to tego czasu jakoś zrobiło się mniej, ale też no od kiedy po prostu jest bardziej takim dzieckiem mobilnym, który już nie śpi tyle czasu w ciągu dnia, to też nie jest tak łatwo. Ale postanowiłam, że tak bardzo lubię ten czas, tak bardzo lubię Vlogtober, że chociaż spróbuję i po prostu jak nie wyjdzie, no to nie wyjdzie. I postanowiłam, że jest założenie, że te vlogi będą codziennie, aczkolwiek będę Was informować na Instagramie, tam mnie obserwujcie, po to macie link w opisie, że jeżeli jakiegoś vloga miałoby się nie pojawić, bo na przykład będzie z 2 dni, czy cokolwiek, no to właśnie będę Was tam o tym informowała. Nie spinam się, nie chcę, wiecie, nie chcę po prostu też jakiejś takiej wielkiej, ogromnej presji na siebie nakładać, <laughs> bo wiem, że no nie ma to w ogóle żadnego sensu, a chcę to robić właśnie z taką przyjemnością, a żeby robić to z przyjemnością, no to nie mogę nakładać na siebie presji. Ale co najważniejsze też, teraz ja dotknęłam zabawki i się uruchomiła. Co najważniejsze, nie chcę dodawać vlogów tylko po to, żeby były, że muszą być, bo to są codzienne vlogi, więc mają być codziennie. Ten vlogtober nie. Jak będą, to tylko dlatego, że uznam je za wartościowe, fajne, będą mi się podobały, ale też Też właśnie tak, szanując wasz czas i tak. No, więc tak to będzie wyglądało. Chciałam nagrać ten vlogtober wcześniej właśnie i dodać w niedzielę, dlatego że ja mam problem z montażem filmu, jeżeli chodzi o weekend, bo w sobotę zostaję sama wieczorami, znaczy wieczorami, od 16 czy tam 15 zostaję sama z dzieciakami, więc, a one chodzą bardzo różnie spać, więc często jest tak, że ja po tym popołudniu samej z dziećmi, no to często jak już ostatnie dziecko zaśnie, to ja po prostu z nimi padam i nie mam wtedy siły na montaż, dlatego no tak pomyślałam, że właśnie zrobię tak. No i to tyle. Zostawcie proszę po sobie komentarz, bo bardzo miło mi je czytać, no i pomagają, motywują i tak dalej. A tymczasem ja się z Wami żegnam. Dziękuję Wam za oglądanie. Dajcie znać, czy będziecie oglądać vlogtober. No i do zobaczenia! Pa, pa! Co to za słodziak? Co to za słodziak? Co powiesz nam? Co nam powiesz? Gdzie sroczka Kaśkę ważyła? Ej, pokaż. Pokaż, gdzie sroczka Kaszkę ważyła. Tu sroczka Kaśkę ważyła. Nie teraz. Nie teraz. O tutaj. Ty. Ty. Zostaw komentarz dla Miluni. Cześć! O właśnie ty masz zostawić komentarz dla Miluni. Kto tutaj dotrwał, dodaje do swojego komentarza komentarz dla Miluni. <laughs> Świecicie słońce, dlatego tyłem idziesz? Dobry pomysł. Uśmiech. Idziemy? Gdzie idziemy?
I to babacami. A ty umiesz?
We don't need no more. Even in the hard times, you and I can weather any storm.